Z pomysłem zorganizowania Narodowego Czytania na forum publicznym, czyli na rynku imienia Jana Pawła drugiego, wyszła pani Ewa Szczerkowska, pracownica Biblioteki Publicznej w Kłobucku. Nasza biblioteka, Biblioteka Pedagogiczna, dołączyła się do współpracy. Zapraszaliśmy naszych czytelników, uczniów szkół z Kłobucka i okolic.
Na pewno każda akcja promująca kulturę czy czytelnictwo w szerokim tego słowa znaczeniu jest jak najbardziej pożądana i potrzebna.
Możemy zauważyć od wielu, wielu lat, że Polacy e, coraz mniej czytają. Te książki rzeczywiście są wypożyczane z e, bibliotek, ale niekoniecznie są czytane od początku do końca. Ta akcja jest dobra, jest ważna, jest potrzebna, dlatego że ona w jakiś sposób promuje czytanie książek. Jeśli choć jedna osoba sięgnie po lalkę albo po jakąkolwiek inną książkę dzięki tej akcji, to ta akcja rzeczywiście ma sens.